Cześć wam wszystkim, z tej strony Miki. Dzisiaj powiemy sobie parę słów o Royal Rumble 2014. Wybaczcie, że nie mam mojego łba i całego mnie na ekranie, a jakoś nie chce mi się włączać kamery. I tak przy okazji już jestem w domu, wróciłem z wyjazdu, tak więc biorę się do roboty, ale przejdźmy do rzeczy. Royal Rumble. Zacznijmy od początku. To będzie bardzo szybka recenzja, jak już pewnie widzicie po czasie filmu. Stage, chujowy. Czy musieli kopiować stage z Raw? Na serio WWE? Jesteście największą federacją na świecie wrestlingową. Macie w chuj kasy i dajecie nam stage z Raw. To już nawet nie chodzi o to, że przecież WWE nas do tego nie przyzwyczaiło. Nie, w zeszłym roku, przepraszam, w 2013 roku Stage Elimination Chamber różnił się tylko tym, że miał inny minitron, ten pod Titantronem. Ale na Royal Rumble, drugą, jak dla mnie najważniejszą galę w całym roku, dają stage z Raw. Ale poczekajcie, poczekajcie. Zostawmy te oklaski na koniec. Okej, no, ale teraz na serio. Reszta show, wszystkie walki Bryan, Wyatt, Orton, Cena było średnie, ale nawet możliwe. Dało się to zjeść. Co tam jeszcze było? Aha, przecież New Age Outlaws kontra Rhodesi. Wszystko było naprawdę zajebiste. Ja z reszty show byłem zadowolony, napalony, jakkolwiek to brzmi, na Royal Rumble mecz, mój ulubiony mecz w całym roku, w ogóle w całym WWE przecież. Kiedy to odliczamy 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1 i wchodzi ten niewiadomy. No i właśnie, przejdźmy do Royal Rumble meczu. Już mi się nie chce mi się gadać, jestem po prostu wkurwiony! Okej? Okej. Tak więc tak. Powroty, bo no to chyba się najbardziej liczy w Royal Rumble meczu oprócz samego zwycięzcy. Powrotów praktycznie nie było. Tak jak w zeszłym roku. Ba, jest jeszcze gorzej niż w zeszłym roku. Mieliśmy powroty dwa? Nie, trzy, jeśli można to zaliczyć jako powrót. JBL-a, który wyszedł ze stołu komentatorskiego, dał garnitur Michaelowi Cole'owi, został wyrzucony, kurwa, brawo, brawo WWE, naprawdę świetna robota. Tak zmarnować JBL-a, mógł zrobić nawet głupiego swojego clothesline'a i wtedy jakoś wypaść, a nie... Aaaa! Naprawdę, jak tak mogli? Aaaa! Kto jeszcze powrócił? Kevin Nash, to akurat miłe zaskoczenie. Ale tylko miłe, nie było to jakieś superowe. O Boże, Kevin Nash powrócił, bo już powrócił w 2011 roku.
Tak. No i później miał taki krótki runik i feudzik z Triple H'em. Powrócił Sheamus, byłem mega wkurwiony. Ech. Znaczy nie tak, bo Sheamus to byłem, o Sheamus, no było bez niego bardzo dobrze według mnie. Bo Sheamus jest według mnie nudny. Nie zmienię swojego zdania. Nudny, nudny, nudny. Jako face jest bardzo nudny, jako heel jeszcze mogę go jakoś zdzierżyć. I to tyle z powrotów. No. Brawo. Brawo WWE. Okej. Ale najbardziej mnie wkurwiła końcówka. To już nawet nie chodzi mi o samą końcówkę, o dokładnie ostatnie 3 minuty. O powiedzmy 10 ostatnich numerów. Kiedy toczyłem, o już jestem młody, już ktoś powróci, jest, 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 jest gówno, prawda? Nic się nie wydarzyło. Najgorsza sytuacja z numerem 30. Wszyscy jest, jest, ja myślałem, no Daniel Bryan, no to już myślę w ostateczności. Ale może Goldberg, Hulk Hogan, kuźwa, coś się wydarzy, jest, jest, jest. Nie, kurwa. Nie. Dostajemy pierdolonego Reya Mysterio. Sorry, Rey, ale to nie była twoja wina, po prostu WWE wpakowało cię w bardzo, bardzo zły spot, bo po prostu publiczność wybuczała Reya. O, publiczności miałem powiedzieć. Publiczności daje 10 na 10. Spełniła swoją rolę perfekcyjnie, perfekcyjne reakcje. Może przesadzam, ale była naprawdę świetna i przepięknie wybuczeli nie Batistę, do tego zaraz przejdę, tylko wybuczeli WWE, które ma chyba teraz fanów kompletnie w dupie. Bo to, co dają nam teraz, to, co daje nam w tym Royal Rumble meczu, to jest kompletne jedne gówno, które niestety nie chce się spuścić w tym gównianym klopie, bo przecież WrestleMania to WrestleMania, Batista będzie tam walczył o pas. Swoją drogą Batista, no już przejdźmy do Batisty. Jak widać, dodał sobie nowych tatuaży, ale to nas gówno obchodzi. Strasznie dziwnie wygląda w tym stroju, nie wiem, czy jak znowu kolejny Brock Lesnar z MMA się urwał. Ale nie podoba mi się jego wygląd. Sam Batista trochę... No bo powiedzmy sobie szczerze, no już przejdźmy do tego końcówki. Został Reigns i Batista. Ja byłem za Reignsem, publiczność była za Reignsem, wszyscy byli za Reignsem. Reigns, by the way, pobił rekord Kane'a eliminacji, 12 eliminacji w jednym Royal Rumble meczu. Gratulacje, Reigns. Mimo że nie jestem jakimś twoim największym fanem, bynajmniej jeśli chodzi o trójkę The Shield, nadal jestem tutaj za Deanem Ambrosem. No niestety Shield się rozpadnie pewnie za lada chwila.
I co? Wow, jaka długa jest ta recenzja. Miała być krótko, ale szybko to leci. I co? Wygrał Batista. Przepiękne zakończenie. Cóż za dramaturgia. Reigns, Spear. O mój Boże, Reigns jedzie na WrestleMania. Gówno, prawda? Shit happens, Batista. Ziup, ziup, łubu, du, Irish Whip. Batista jedzie na WrestleMania. Brawo, WWE. Brawo. Brawo. Jestem tak usatysfakcjonowany. Spierdoliliście mój ulubiony mecz. Dziękuję. Jak pewnie zauważyliście, również na wszystkich forach wrestlingowych oraz innych jest bardzo duży ból dupy, ale myślę, ja osobiście powiem szczerze, ja jestem fanem WWE, ja chcę dostać dobre show. Niestety nie mamy za zbytnio jakiejś wielkiej alternatywy, tak jak było to w latach 90. O, tutaj sobie obejrzę WCW, a nie ECW. Nie, tego nie ma, jest WWE, a TNA to też ostatnio jakoś nie szaleje. Jestem smutny, powiem wam szczerze, jestem smutny, jestem... Smutek miesza się z gniewem. To jest najgorsze połączenie, jakie może być. Na Facebooku mamy komentarze, że WWE już nad swoim wszechświatem nie słucha swojego wszechświata. No powiedzmy szczerze, to jest idealna okazja, żeby dać Bryanowi szansę. Wszyscy jest, kurna, jest, jest. Zajebisty był moment, jak Sheamus bije się w tą swoją klatę. O, o, o. A tu wszyscy ten no, no, no i prawda, no, bo to Royal Rumble to było jedne wielkie no. To była jedna wielka pomyłka. I chyba tyle na to powiem, bo już powiem tak, więcej pamięci na moim komputerze nie będę marnował na to, na recenzję tego gównianego show. Żegnam się z wami, życzę wam miłego dnia, dla niektórych miłych ferii. Narka! Powracam już wkrótce z normalnymi seriami NXT. Myślę w tą sobotę. Żegnam się z wami. Do zobaczenia.